Niektórzy mnie pytali, dlaczego już nie nagrywam. Tu macie odpowiedź.
Się zawróciło, tak do góry.
Chciałem spełnić swój sen i wyciągnąć prawdziwego big fisha, prawdziwego soczystego karpia. I wiecie co? Udało się. Przykro mi tylko, że wtedy właśnie nie nagrywałem i nie mogę sam sobie tego oglądnąć. A tutaj macie moją największą rybę. Karpia 18-100. I witam Was wszystkich serdecznie na kanale Wędkarstwo To Mój Świat. Jesteśmy dzisiaj na Balatonie. Piękny, nie? Ale tutaj nie będziemy dzisiaj łowić, tylko będziemy łowić tu. Kiedyś miałem takie marzenie, żeby w moim okręgu wprowadzono nokill. I słowo stało się ciałem. Od 1 stycznia mamy wodę nokill. Jak widzicie, mamy dzisiaj bardzo piękną pogodę. Mamy dzisiaj 13 marca. Piękna pogoda, ale o 14 podobno ma się zmienić, także łowimy z samego rana, a jest ze mną Jacek. O Jacku krąży legenda, że urodził się w jednej wannie z karpiem świątecznym. Tylko co ten karp robił we wrześniu u niego? A to jest Marcin, gość, który nie przepuści żadnej okazji, żeby tylko wyrwać się na ryby. I tak już wszystko mam przygotowane, także zaraz Wam pokrótce wszystko popowiadam i wszystko Wam pokażę, co, jak i dlaczego. Ej, możecie ciszej trochę? Okej, dzięki. <laughs> No i dobra, i teraz tak, co mamy dzisiaj przygotowane? Może od początku. Dlaczego jesteśmy tutaj na tej wodzie? Po pierwsze, za tydzień są tutaj zawody. Po drugie, jest to woda nokill, jak już wcześniej wspomniałem. I mam taki sobie dla siebie taki cel, żeby zobaczyć, jak woda się zmienia z czasem. Czyli po prostu raz w miesiącu postarać się tutaj być, łowić i zobaczyć, jak się będzie to wszystko zmieniać. Jak już wcześniej wspomniałem, mam przygotowane dwie maczówki. Będę chciał łowić na odległości 30 metrów, to znaczy już tam łowię, już tam mam wygruntowane. Mam jeszcze bolonkę 6-metrową, także jakby tam się nic nie działo, to sobie sprawdzę. Dlaczego tak? Dlatego, że 3 tygodnie temu ktoś był tu na federka, łowił karpiki, dlatego chcę mieć wszystko w grubo i chcę się zastanowić tak naprawdę, czy dawać jokersa na zawody, czy nie dawać jokersa na zawody i to tyle tak naprawdę, nie? Także pierwszy filmik od dawna. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. I jeszcze może jedno słowo tylko o zanęcie. Tu użyłem Wonder Blacka, dodałem tak mniej więcej 1/4 opakowania i ta nieszczęsna moja glina ciężka była w paczce już strasznie sucha. Dowilżyłem ją lekko atomizerem i wyszły mi takie okropne grudy. Ciężko to było przesiać.
Tylko zobaczcie, jak wygląda moja zanęta. No strasznie jest. Zobaczcie, jakie wielkie grudy tu są. Nie podoba mi się to strasznie. No ale co mam zrobić? Nie szło tego przetrzeć. A wywalać nie ma sensu. Dobra, zaczynamy powoli nęcić. Formujemy kulki. I strzelamy i łowimy. Nie daję dużo. Dam z 5, 6, 5 kulek. I powoli będziemy patrzeć. Tak, zero wczuty, zero jakiegoś. A jeszcze ubrany na rosół jestem. Także czymś się trzeba... A, pierdziele. Czymś się trzeba tłumaczyć. Tak jest. O. Coś mi w tym świetle markera nie widać, wiesz? Na żyłce i... O, jeszcze źle. Mieliście branie już? Miałeś? Tak naprawdę to jest mój pierwszy rzut po zarzuceniu, także dopiero zaczynamy. Mam nadzieję, że się będzie działo dzisiaj. Pierwsze pudło. No piękna pogoda jest, tylko że pogoda jest tak do 14, zapowiadają taką pogodę. W nocy było chyba minus 3. Najlepiej pewnie by pojawiło się, ryby się najlepiej by pojawiły pewnie gdzieś koło 16, nie? Jak się woda już lekko podgrzeje. Muszę zmienić wędkę, bo tło mi się zmieniło na tym i nic nie widzę. Siabada, siabada. O, malusia. I kolejna. Łoj, płyń. Dobra, zmiana baterii. Ogólne podsumowanie po, można powiedzieć, godzinie czasu jest takie, że ryby zaczynają się wkręcać powoli. Mina spławik tak powoli, powoli coraz bardziej zaczynają brać.
Dobry. Co tam, łowicie coś? Jak tam bierze coś? Czy bida?
Ogólnie nieźle, nie? Nieźle, no jak na to, że zaczynamy, można powiedzieć to.
Aha. Dzień dobry.
Dobry.
Jakieś karpie się pojawiły? Czy jeszcze nie?
Że czy złowiliśmy?
No.
Nie. Ale my co, my godzinkę dopiero łowimy.
Jest 140.
A okonie?
O konie? No.
O, siedzi.
O konie, no wczoraj cztery takie ładniejsze.
O, Jazik!
Jazik. Zeszłoroczny.
Zeszłoroczny, bardzo dobrze, niech rosną.
No. Trochę go wjechało pod zawody. No.
Bardzo dobrze. Co, Krzysiek, było branie jakieś?
Nie.
A ty bez ochotki jesteś, nie? Bez dżeka?
A skąd? Ja to Jokersa?
Ze sklepu, no co?
Że ty masz, to ja wiem o tym.
A skąd wiesz?
Bo widziałem.
Co widziałeś?
Twoją zanętę.
Tak?
Nawet nie wiesz kiedy. <laughs>
Krzysiu, wiesz, że ja nie bujam tak jak ty, nie?
Sam się przyznałeś, bo się w gumki zrobiłem.
Jazik? Ty, a masz miarkę przy sobie? Weź go zmierz. Bo ja nawet, powiem ci szczerze, nie zmierzyłem, ale ciekawe, czy one są w ogóle zawodnicze, nie? Ło, jakieś fajne. To chyba podbierak pójdzie. Jazik. Taki jak twój, tak jak mówisz. Oj, ja się dobrze się wypiął. Hop. A mój ma... No takie kurde. 28. Jak powiedziesz, że 29,5 twój.
21.
21. O kurczę, to powiem ci, zawody będą ciekawe. Będzie ciężko, no.
A jakimi haczykami w ogóle łowicie?
Kurwa, będę się złowić dla ciebie.
<laughs> Nie no, to taki, wiesz, wywiad środowiskowy ogólnie, nie?
Paweł, za dużo rzeczy chcesz widzieć. Wziął 18.
Szesnastkę powiadasz? Poczekaj, ja tutaj mam... <laughs> Jak ty masz szesnastkę, to ja tutaj nie mam nic, a tu mam... Tu są osiemnastki. Kurczę, tak mi przynurzyło, mówię, ciąć, nie ciąć. I mogłem zaciąć. Ty wiesz, co się, Jacek, w ogóle zastanawiałem? Ło! Kurde! Ale jest! O, kolejny jazik, ale to coś to już... O, jaki poharatany! O. Aj, piękne branie było. Aj. I wzdręga. Także... Coś jest fajnego. Albo fajnie walczy. No, taki podbierakowy. Ojejku, tylko nie strzel przypłon. Ogólnie można powiedzieć, że jest tragicznie, bo mamy same jaziki malutkie i się ciężko je przebić do tych wymiarowych. Płotka 0, płotka 0, jakiś od czasu do czasu wzdręga, lekko pod wymiar, karpika 0, także zawody będziemy przerzucać raczej drobnice i raczej się denerwować, że nie mamy wymiarowej ryby.
Wiadereczku. Jak to się
No, ten panie podbierakowy, już nie chcę przypłonu stracić. No powiem Ci, Jacuś, że jak daję na 3, na 2 białe duże, to się zwiększa ryba. No ten już taki ładny. Ładniejszy z ładniejszych. Ładniejszy z ładniejszych, ale powiedziałem. O, i pewnie to samo. Ty, a one też wam tak strasznie zażerają?
Ciekawe, ile ich tu wpuścili, nie? Dobra, słuchajcie, troszeczkę muszę sobie wstać, ochłonąć. Problem jest jeden. Mamy całą masę małego, niewymiarowego jazia. Nie skutkuje praktycznie nic, pobiera wszystko z każdej strony głębi, że tak powiem, czyli z gruntu, z wieszaka. Cały czas wchodzi jaź sporadycznie, mała płotka, mała wzdręga. Idziemy do chłopaków zapytać się, jak oni się dzisiaj bawią z tymi jaziami, bo ja taki jestem. Jakby to były zawody, to tragedia. Idziemy do Marcinka.
Witam serdecznie.
Marcinek, siadaj i opowiadaj, że tak powiem.
A no w sumie nie ma za dużo co opowiadać. Łowimy jaziki. Niestety takie niewymiarowe w większości. Brania są bardzo słabe. Praktycznie ciężko jest je zaciąć. No i nie możemy się w ogóle przebić do innych ryb.
Same jazie.
Jazie weszły w łowisko, zablokowały wszystko i koniec. I nic pan nie zrobisz.
Czyli biorą, ale same jazie.
Tak.
A coś innego takiego wyciągnąłeś?
W sumie jakieś płoteczki, ale chyba dwie i to takie naprawdę małe. Także
Także bez szaleństw.
łowię na 300 metrze, próbowałem coś bliżej. Próbowałem na jakieś czerwone robaki, białe, pinki, na wszystko. No i nic nie idzie z tym jaziem zrobić.
Ja coś tu jakiś pałąchów naustawiał, no. Dobra. Ja coś jestem. Opowiadaj.
No co? Jaziki, jaziki, jeszcze raz jaziki. Płoteczki ze 3. Takie koło, no nie wiem, 18, 20, może troszkę więcej, ale nie są powtarzalne, więc zaraz będę kombinował z dopaleniem konopiami i to tak na grubo. I zobaczymy, czy to przyniesie efekt w postaci płoci, czy nie. Ale no to jest jedyne, co mogę tutaj dzisiaj kombinować. Zmiany dystansu tutaj myślę, że nic nie radzę.
Czyli walczysz też z jaziami cały czas, niewymiarowymi do tego względu.
Cały czas niewymiarowy jaź.
No i tak, jak słyszeliście, wszyscy mamy jedną zanętę jaziową. A teraz jeszcze wezmę bolonkę i spróbujemy na boloneczce takie 10 metr. Zobaczymy, co się będzie działo pod brzegiem. Posiedziałem na bolonce 20 minut, nie było żadnego brania, to wróciłem z powrotem na matcha. Nie było brania znowu. No ja mam takiego samego. O. I takie przerzucamy.
Dobra, słuchajcie, mamy Big Fisha. Mamy Big Fisha u Jacusia.
To jest krąpiór jakiś?
Ty, ale to krąp.
To krąpiór, no.
Tu jest taki krąp dojebany?
To jest krąp.
Krąp, karaś? No, taki.
Krąp, tak, karaś nie.
Kurwa, weź obetnij tą żyłkę.
Co robisz?
Tu może obcinaczkę.
Aha, gdzie ono jest?
Obcinaczkę.
Przypal fają.
Pawełek, mądra rada.
No, pokaż go.
Stary, to jest krąp? To jest...
Pokaż go.
Krum.
Ale dojebany. Nie. To jest płoć, stary.
Pokaż go tu do kamery. Ta płoć.
Nie, <laughs> nie, to nie jest płot.
Nie. No to jest płoć, stary. Zobacz na jej czerwone oko, stary.
Jakie czerwone oko? Ma blade, stary, i ma...
Gdzie ty masz czerwony? Krąpiu.
No, krąpiór.
To nie jest... A jaki pokiereszowany, stary, jakiś pocięty, kurwa.
To jest krąp.
Pokaż go tak bokiem.
Zdeformowany w ogóle jak z Czarnobyla.
No niestety, tego dnia jak widzicie same ryby z Czarnobyla brały. Ale tak naprawdę małych jazi było tak dużo, że o bonusie to mogliśmy sobie tylko pomarzyć. Brały tak często, że nawet Marcin nie mógł poglądać swoich butów. Dobra, i powoli będziemy kończyć. Ja już się zwinąłem, chłopaki jeszcze doją te malutkie jazie.
<laughs> Koniec, ostatni.
Ja już tak naprawdę mam ich dosyć, nie? Duża, bardzo duża ilość. Można myśleć, że koło setki każdy z nas ją takich złowił. No zobaczcie, no. Samo przez się mówi, no takie jazie, dosłownie
Każdy musi mieć swojego murzyna do wysypiania.
chwileczkę trzeba poczekać i zaraz ładują. Nie wiem jak będą wyglądać te zawody. W sumie może każdy z nas ze 3-4 sztuki złowił tylko wymiarowe. Na taką ilość to jest przerażające. No ale wiemy co przynajmniej. Mamy początek wiosny, można powiedzieć, że jeszcze nawet nie wiosny, a zimy, koniec. I to w sumie to fajnie było, nie?
Ja się nałowiłem.
No w sumie każdy z nas się nałowił. O to przecież w tym wszystkim chodzi. Także czekajcie na następny filmik i do następnego. No, a tam gościu szczupaczka ma.